Znowu to się stało. Ktoś zajechał nam drogę albo rozlał na nas kawę. Słowem, zepsuł nam dzień. A my jesteśmy po prostu zdenerwowani. Tylko czemu? Emocje to bardzo złożony temat, jednak doskonale znany każdemu z nas. Odczuwamy szczęście, strach, o którym mówiłem już na kanale przy okazji innego materiału, a także wściekłość i gniew. Ta ostatnia emocja jest z nami od zarania dziejów i wielokrotnie prowadziła do niezbyt ciekawych wydarzeń. Jej pochodzenie jest jednak dość proste. Gniew nas broni, a przynajmniej jest odruchem, którego celem jest ochrona nas jako istot przed bólem, ograniczeniami czy innymi rzeczami, które mogą nam bezpośrednio zagrozić. Różne jego formy obserwujemy w praktycznie całej przyrodzie i przybiera on przeróżne formy, od warczenia, przez troszenie piór po głośne dźwięki czy przemoc. U ludzi możemy zaobserwować gniew już u bardzo małych dzieci, które w ten sposób wzbraniają się przed czyimś dotykiem czy kocem lub ubraniami. W późniejszych etapach życia widzą one dodatkowo, że takie rzeczy jak krzyk czy przemoc są efektywne w wywieraniu wpływu i przekonywaniu do podjęcia jakichś działań.
No to prawda, no.
Jeżeli chodzi o bardziej biologiczne podłoże gniewu, no jako emocji, to według badań wszystko dzieje się oczywiście w mózgu, a dokładniej w korze okołoczołodołowej. Ten sam region ma związek z motywacją i pozytywnymi procesami afektywnymi, czyli tymi odpowiedzialnymi za reakcje emocjonalne. Podczas odczuwania złości zmienia się nasza mimika i język ciała. Jest to odruch, nad którym nie mamy bezpośrednio kontroli. Rośnie tętno i ciśnienie krwi. Oś podwzgórze przysadka
Niby nie mamy, niby mamy. No jakby da się też kontrolować gniew między tam jakoś w mniejszym, większym stopniu, prawda? Więc możemy też kontrolować swoją mimikę twarzy.
nadnercza, odpowiedzialna chociażby za radzenie sobie ze stresem, również się aktywuje. Dodatkowo w miarę wzbierania się złości pojawiają się kolejne efekty. Nasza postawa staje się bardziej zbita. Nasze mięśnie są spięte, co może powodować, że czujemy się gotowi, silniejsi. Dodatkowo nasz wzrok skupia się na jednym punkcie, najczęściej obiekcie naszej złości. Słowem, gniew i złość prowadzą niejako do agresji, a przynajmniej dobrze nas do niej przygotowują. Co jeszcze bardziej potwierdza tezę, że jest to emocja, która towarzyszy nam, a także innym organizmom w celu obrony. Jest nierozerwalnie powiązana z odruchem walki lub ucieczki, gdzie odpowiada za właśnie walkę. Złość jest jednak naturalna i tu praktycznie wszystkie gałęzie nauki i naukowcy są zgodni. Jej obecność przydawała się nam w
Moja kuzynka, gdy miała cztery lata, zajebała metalową barierką w głowę. Póki rodzina głośno nie zareagowała, to miała ona wywalone, że dostała. Dopiero właśnie jak zmartwili, to zaczęła. No dlatego tak się z dziećmi e, obchodzi zazwyczaj, nie? Że jak się, e, że jak coś się wydarzy, na przykład, nie wiem, mój, moi bracia to często robili, no moi rodzice zresztą to samo. Jak nawet moja bratanica, ostatnio widziałem, biegła, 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 wyjebała się kurwa na głowę I się tylko rozgląda, czy ktoś reaguje, nie? Jak nikt nie reaguje na nią, to ona nie płacze, wstaje i idzie dalej, ma wyjebane. Ale gdybyście zaczęli yy, zwracać jej uwagę, patrzeć na nią, Boże, o Boże, jak boli i tak dalej, no to by się uruchomił ten kurwa instynkt taki, nie?
przeszłości i cały czas jest przydatna w życiu. Oczywiście tylko do pewnego stopnia, co jest chyba niewielkim zaskoczeniem. W psychologii możemy rozpoznać trzy typy gniewu. Jest ta, o której wspomniałem, nagła i gwałtowna, która jest impulsem i związana jest z samoobroną i jest epizodyczna. Dalej jest rozmyślna złość, czyli nasza reakcja na przykład na niesprawiedliwość czy dostrzeganie krzywdy, która dzieje się innym. Trzecia jest za to
A to też jest bardzo ciekawe, nie? Że jak jesteśmy młodsi, to na ból reagujemy płaczem, a gdy jesteśmy starsi, to reagujemy gniewem, takim krzykiem, nie?
dyspozycyjna.
Znaczy szczególnie faceci. Kobiety raczej często płaczą też, jak im się coś wydarzy, takiej, wiesz, krzywda fizyczna. Faceci raczej rzadziej, raczej się wkurzają.
Jest związana z naszym charakterem i reakcją na czynniki zewnętrzne. Ją znamy jednak bardziej pod nazwą drażliwość albo opryskliwość. Sama złość i gniew nie są związane bezpośrednio z przemocą, jednak są to połączone ze sobą pojęcia. Możemy zareagować gwałtownie, uderzyć kogoś, obrazić czy podnieść głos. Jednak nie musimy, bo może ona być na przykład motywatorem do zgłoszenia jakiegoś zachowania do odpowiednich organów bądź do zmian w nas samych. Bardzo duży czynnik w radzeniu sobie z gniewem i złością jest oczywiście to, jak byliśmy wychowywani, jak w rodzinie i w najbliższym otoczeniu reagowano na silne emocje i jak szkoła i środowisko rówieśnicze wpłynęły na nas podczas dorastania. Istnieje bardzo dużo mechanizmów radzenia sobie z gniewem, a także okazywania go. Jedną ze starszych teorii, według Williama Dufoura, jest gniew, który możemy podzielić na pasywny, agresywny i asertywny. Ta teoria nie jest już obecnie stosowana powszechnie w psychologii, jednak możemy się nad nią pochylić, by odrobinę lepiej zrozumieć, jak różnorodne mogą być gniew i złość. Ten pierwszy to na przykład unikanie ludzi, obwinianie się czy manipulacja psychologiczna. Agresja objawia się zarówno w destrukcji,
To jest tak chore, że w sensie jak za młodu na przykład byliście karani za wszystko, co zrobiliście źle, to w przyszłości może się to odbić w ten sposób, że będziecie bali się ludzi i będziecie karać samych siebie.
jak i nieprzewidywalności, impulsywności zachowań i ogólnym atakiem w stronę innych ludzi czy
To jest pojebane. Ale z drugiej strony, jeżeli jesteście karani za złe rzeczy, a nagradzani za dobre, to umiecie to w przyszłości wyważyć, nie?
przedmiotów. Z kolei asertywny gniew to na przykład karanie ludzi bądź obwinianie ich, ale też po prostu zwracanie im uwagi na ich zachowania czy słowa poprzez wyrażanie swojej dezaprobaty. Stosujemy gniew i złość w celu zmiany czyichś zachowań, wywarciu na ich presji. Czasem robimy to świadomie, czasem nie. I tutaj wiele zależy po prostu od człowieka i nie można tego tak po prostu skategoryzować czy przykleić jakiejś wartości odpowiadającej statystykom.
Co jest dużo ważniejsze w teoriach Defoura, jest to, że gniew możemy wykorzystywać w sposób świadomy i dobry. Na przykład jako motywację do robienia produktywnych rzeczy. Złość jest motywatorem, powoduje, że chcemy działać i zmieniać, robić rzeczy, które odmieniają rzeczywistość. Dość istotnym jest tu wspomnienie tego, że bardzo często gniew jest wynikiem naszego spotkania z czymś, co jest innym niż się
To prawda, no. Między innymi dlatego założyłem kanał na YouTubie, widzowie. Mówiłem wam kiedyś, nie? Moja pierwsza dziewczyna kiedyś do mnie powiedziała, że po chuj ja kurwa zakładam kanał, skoro i tak nic tu nie osiągnę. Jak zerwaliśmy, to specjalnie na złość nie opuściłem ani jednego dnia przez kurwa parę dobrych lat.
tego spodziewaliśmy. Co ważne, nie musi być to coś związane z czynnikami zewnętrznymi. Tak, złość w czyjąś stronę jest najprostsza, jednak możemy też gniewać się na samych siebie. Albo możemy represjonować własną złość. To z kolei nie jest zdrowe i niesie ze sobą wiele problemów. Pierwszy jest dość popularnym tematem, czyli tym, że w końcu pękniemy. Trzymanie w sobie gniewu, z którym nie możemy sobie poradzić, może prowadzić do tego, że skierujemy go w stronę kogoś, kto na niego nie zasłużył. W sposób, który będzie przesadzony, albo jeśli poczucie gniewu i bezsilności będzie odpowiednio
No i nic nie osiągnąłeś? Ty kurwo łibie pierdolony z czatu. <laughs> Ty kurwo, proton.
silne w grupie ludzi, stworzymy przyczynek do na przykład
<laughs> No ale fakty, de fakty. Było minęło, że jestem emerytem.
obwiniania jakiejś grupy. Na takim właśnie tłumionym gniewie opierają się organizacje, które z niego czerpią. Głównie te, które w historii kojarzymy z jednymi z najbardziej okrutnych zbrodni przeciwko ludzkości. Według współczesnych teorii psychoanalitycznych nienawiść wobec różnych grup etnicznych czy mniejszości, rasizm czy seksizm jest często efektem przemieszczenia gniewu i strachu na jakąś grupę obcych nam osób, zamiast na najbliższe otoczenie. Czasem wynika to z prywatnych zmagań ludzi z biedą, ciężkimi warunkami czy recesją. Czasem to odwet za lata życia jako ci prześladowani. Łatwiej jest poszukać obiektu zastępczego na nasz gniew i złość, niż walczyć o zmiany polityczne i społeczne. No i jest jeszcze aspekt zdrowotny.
Ale takie pociśnięcie, widzowie, mi w tym aspekcie akurat jest dosyć chujowe, bo skoro ja nic nie osiągnąłem, to po chuj wy tu kurwa siedzicie. A widzisz. Czyli jak wyzywacie mnie, że ja nic nie osiągnąłem, to w siebie jeszcze bardziej ciśniecie.
Istnieją badania, które wiążą tłumiony gniew z chorobami serca czy nowotworami, a także z zaburzeniami odżywiania czy depresją.
Możemy, Gerard.
Szczególnie mocnym przykładem jest tu jednak to, co dzieje się z ludźmi w przemocowych związkach, gdzie jedna strona wprost stosuje przemoc wobec drugiej. To powoduje, że ci ludzie tłumią w sobie gniew i złość, czasem kierując ją potem w stronę samych siebie, a czasem po prostu tłumiąc wszystkie emocje w sobie, przy okazji pozbawiając się jakiejkolwiek podmiotowości w relacji. A czasem, tak jak Francine Hughes, która po trzynastu latach tego typu traktowania po prostu zabijają swojego partnera.
Tego typu.
Tego typu relacje i problemy z nich wynikających to jednak bardzo skomplikowany i delikatny temat, któremu trzeba by było poświęcić zupełnie inny materiał. Autoagresja może również być sposobem wyrażania gniewu, na który świadomie bądź nie pozwalamy sobie pokazać w sposób bardziej ekspresywny. Może występować u dorosłych, ale najczęściej widzimy ją u nastolatków i dzieci. I przybiera ona różne formy.
Od krzywdzenia się przez zaburzenia odżywiania po bardziej subtelne formy, jak
W sensie, to jest dla mnie popierdolone. Na tyle nie rozumiem tych problemów psychicznych, takich jak e, właśnie samo okaleczanie się, żeby wymierzyć sobie jakąś karę czy coś takiego. To już jest, to jest dla mnie totalnie niezrozumiałe. W sensie mój mózg tego nie jest w stanie pojąć. Jak ktoś może sobie wymierzyć samemu taką karę? Często bezpodstawnie.
drapanie się. W rodzinach, w których nie ma przyzwolenia na wyrażanie trudnych emocji, jak smutek i gniew, dzieci znacznie częściej biorą trudne emocje czy napięcie do siebie, co może objawiać się właśnie zachowaniami autodestrukcyjnymi. Warto jednak pamiętać, że powody takich zachowań i takiego oddziaływania w rodzinie mogą być różne i w przypadku autoagresji warto zgłosić się do specjalisty zdrowia psychicznego. Gniew może być bardzo silną emocją, na tyle silną, że może nas oślepić. Dosłownie. Istnieje określenie ślepej furii lub, dla tych, którzy lepiej znają nomenklaturę fantasy, szału berserkera. Te mogą być spowodowane wieloma czynnikami, od naprawdę traumatycznych sytuacji, przez choroby neurologiczne i uszkodzenia mózgu, po
Nomenklatura fantazy? W sensie w życiu bym się nie spodziewał, że będzie pokazane nagranie z Diablo w materiale o zdrowiu psychicznym.
efekty różnych substancji. Podczas nich ludzie doświadczają zmian w osobowości, a także często doświadczają amnezji. Nie pamiętają tego, co działo się podczas napadu wściekłości, a podczas niego są jak w transie. Znane są
Dla zwrócenia uwagi innych, bądź jeśli nie chce, nie może znieść bólu psychicznego i łatwiej ci znosi fizyczny. Yy, znaczy ja kminię, czy coś takiego istnieje, w sensie w mojej głowie się to mi nie mieści w takim znaczeniu, że ja nigdy w życiu bym czegoś takiego nie zrobił, bo no dla mnie nie ma to sensu, nie?
opowieści o ludziach, którzy wpadali w takie stany na polach bitwy, stając się silniejsi i praktycznie nie do zatrzymania. Na to nauka też ma wyjaśnienie. Średniowieczne bitwy były bardzo stresujące, co i tak jest dużym niedomówieniem. Często były to kotły, w których setki ludzi byli ze sobą ściśnięci, atakując się, raniąc i zabijając. W niektórych z nich mogły wywoływać to niezwykle silną reakcję walki lub ucieczki, która skutkowała dużą ilością hormonów, takich jak na przykład adrenalina, które dawały nadprzyrodzone umiejętności. A raczej pozwalały chwilowo ominąć pewne limity ciała, co jest również obserwowalne w obecnych czasach, gdy ludzie znajdują się w kryzysowych sytuacjach. W tysiąc dziewięćset piętnastym roku Sejid Diabeuu podczas kampanii w Gallipoli przenieść miał trzy pociski artyleryjskie, każdy ważący dwieście siedemdziesiąt sześć kilo, po to, by móc zagwarantować ostrzał, a przy okazji bezpieczeństwo sobie i swoim towarzyszom.
Czarko, dziękuję serdecznie za trzydziesty miesiąc.
Innym przykładem może być Lidia Angiu, która w Quebecu walczyła z niedźwiedziem polarnym, by uratować dzieci. Co jest o tyle wyczynem, że przeciętny miś waży pół tony i jest jednym z najniebezpieczniejszych zwierząt na świecie. By zadbać o nasze bezpieczeństwo, nasz umysł jest w stanie znieść pewne limity, które nakłada na nasz organizm, które normalnie istnieją tam, byśmy nie zrobili sobie krzywdy. Jednak w sytuacji walki o życie swoje lub bliskich nam osób możemy je przełamać, co prowadzi do niezwykłych wyczynów. W języku polskim denerwowanie się ma
Ja rozumiem innych, mimo że sama, e, samej bym tego nigdy nie zrobiła. No to znaczy, że jesteś empatyczną osobą po prostu. Ja wiem, że jestem bardzo nieempatyczną osobą. Ja naprawdę, ja, znaczy teraz trochę, wiesz, już jak jestem starszy, to jestem w stanie rozumieć jakby emocje innych, ale dopóki, szczególnie jak byłem młodszy, dopóki mnie coś nie dotknęło, to nie byłem w stanie odczuwać bólu drugiej osoby. W sensie tak. Tak samo, no nie, nie, nie byłem w stanie odczuwać emocji innych.
jednak więcej niż jedno znaczenie. To zarówno gniew i złość, ale też i stres. Możemy denerwować się egzaminem, jednak nie oznacza to, że jesteśmy na niego wściekli. To dość interesujące, bo stres i gniew
Legion, dziękuję za czterdziesty ósmy miesiąc.
są ze sobą połączone. Po pierwsze, w stresie dużo gorzej panujemy nad własnymi emocjami.
Gachihat.
A po drugie, gniew i agresja, która może za nim iść, jest niekiedy odpowiedzią na stres. Istnieje wiele badań udowadniających, że w środowisku, w którym jest dużo stresu, a także mało wsparcia, gniew jest częstszy. A przy tym kolejne problemy zdrowotne, które często pochodziły zarówno od stresu, jak i tłumienia gniewu. Sam stres jest reakcją naszego organizmu na czynniki zewnętrzne zwane stresorami.
Poproszę spiciera.
Ciężki
Ja przeczytam dla widzów. Raz pomogłam koledze i go odciągnęłam od tego. Niestety ode odebrał to źle i się zakochał. To jest też kurewsko częste, nie? Że macie jakiegoś kolegę, który jest troszeczkę słabszy psychicznie. No dziewczynę oczywiście. Znaczy to myślę, że w dwie strony to działa. No chłopak też może pomóc dziewczynie, koleżance, nie? Że jak próbujesz być po prostu miły, miła i komuś pomożesz i on odbiera to po prostu w sposób e, dwuznaczny, nie?
egzamin, wymagająca praca, sytuacja, która wymknęła się nam spod kontroli. Wszystko to prowadzi do aktywności w kilku regionach naszego mózgu, co z kolei prowadzi do wydzielania się kortyzolu i adrenaliny. To tutaj właśnie zachodzi odczucie walki lub ucieczki. I tak też może rodzić się złość w celu obrony nas przed tymi odczuciami i kolejnymi dawkami stresu. Oczywiście w dużym uproszczeniu, bo działanie mózgu jest bardzo skomplikowane i na dodatek nie do końca zbadane. Co ciekawe, stres i gniew są odpowiedzią zarówno na fizyczne, jak i psychologiczne zagrożenie. Podczas kłótni możemy nagle poczuć falę gniewu, która zmusi nas do ostrej reakcji. Według badań gniew może być odpowiedzią naszego organizmu bezpośrednio na kortyzol. Hormon, który w dużych ilościach dosłownie uszkadza nasz mózg, a dokładniej hipokamp. W mniejszych ilościach jest za to pomocny w tworzeniu wspomnień, które można nazwać błyskawicznymi.
Przerywasz.
Flashbulb memories. To one są
O, to te yy, wspomnienia boxdelowe.
odpowiedzialne za bardzo dokładne wspomnienia z tych najbardziej szokujących i zaskakujących dla nas momentów życia. I służą one głównie jako źródło nauki na przyszłość, tego co mamy unikać, aczkolwiek odpowiedzialne są one też za te dobre sytuacje w naszym życiu. W pewnych momentach może to jednak wytworzyć w nas na tyle nieprzyjemne wspomnienie, że nasz organizm za wszelką cenę będzie chciał unikać związanych z nim elementów. Na przykład poprzez gniew i agresję. Częściej tę pasywną, gdzie staniemy się bardzo defensywni i drażliwi, ale może to eskalować nawet
Ja kiedyś miałem relację z osobą, która się cięła i po czasie dotarło do mnie, jak fuj, było to dla mnie wykańczające. Znaczy no na pewno, w sensie na pewno starałeś się jej w jakiś sposób pomóc, chociaż ją wesprzeć, a nie, nie byłeś w stanie.
Ja też byłem z osobą, która miała, powiedzmy, o podłożu psychicznym problem i to było, kurwa, znaczy to dla mnie nie było wykańczające, bo tak jak mówiłem wam, to jest na zasadzie takiej, że no ja nie jestem w stanie odczuć czyichś, nie, czyjegoś bólu, no nie? W sensie, no jestem nieempatyczny. I na, nieważne jak bardzo bym się starał pomóc, to, to nie byłem w stanie, nie? W sensie, no one, ta osoba miała do mnie pretensje o to, że, że to się działo, no ale ja kurwa nawet nie wiedziałem o tym, a nawet jak się starałem i próbowałem się dociekać, o co z tym chodzi, to byłem odpędzany. A później były pretensje o to, że byłem odpędzany. Wiecie, o co chodzi? Takie kurwa kółko spierdolenia.
nawet do przemocy, gdy wspomnienie będzie wystarczająco traumatyczne. Gniew i stres to jednak normalne elementy naszego życia i nie należy tego ukrywać. Radzenie sobie z nim to sztuka, którą warto pielęgnować i jej się uczyć. Jego brak to po prostu konsekwencje zarówno dla naszego zdrowia, jak i dla naszego otoczenia, ze względu na to, że możemy krzywdzić innych, broniąc nas samych. No dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Zapraszam Was do innych, które znajdziecie tutaj, a także mam nadzieję, że widzimy się w każdy piątek.
No stress, no gain. Ten montażysta.
Trzymajcie się ciepło. Cześć!
Cześć. Fajne są te materiały.